Conotoxia kończy pierwszy kwartał 2023 roku prawdziwą rewolucją, wprowadzając doradztwo inwestycyjne. O tym dziś porozmawiamy, a w programie moim i Państwa gościem będzie Grzegorz Jaworski, prezes Conotoxia. Dzień dobry, witam Panie Grzegorzu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Może na początku w ramach jeszcze naszej rozmowy porozmawialibyśmy przez chwilę o samej platformie, o produktach, które są dostępne dla użytkowników. Prosiłbym też o krótki komentarz na temat tych najbardziej popularnych w ostatnich czasach, czasach dużej zmienności rynkowej.
No, nasza platforma na początku tego roku wzbogaciła się o kolejną klasę aktywów, którą żeśmy udostępnili naszym klientom. Są to futuresy na najpopularniejsze towary. Można u nas już handlować na kakao, na bawełnie, jak również handlować emisją CO2. Więc systematycznie rozwijamy portfel produktowy, tak żeby rzeczywiście być w czołówce firm inwestycyjnych w Polsce też, które oferują bardzo szeroki dostęp do instrumentów. Na dzisiaj mamy ich ponad 5400, więc myślę, że nasi inwestorzy, nasi klienci mają w czym wybierać.
Zdecydowanie tak. Niedawno spółka była obecna w Krakowie na bardzo dużej konferencji InvestCups 2023, rekordowej też pod kątem liczby klientów, którzy się pojawili, klientów, inwestorów indywidualnych, obserwatorów też, no każdy miał dostęp tak naprawdę do konferencji. Proszę o kilka słów komentarza.
No my jesteśmy bardzo zadowoleni, że w tym roku mogliśmy uczestniczyć w kongresie inwestycyjnym w Krakowie. Też przerosło nasze oczekiwania reakcja ze strony inwestorów, którzy tam byli, ponieważ otworzyliśmy kilkadziesiąt rachunków inwestycyjnych podczas tych targów, więc jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Również mieliśmy okazję zaprezentować nasz nowy produkt, też skierowany między innymi do klientów z Polski. Myślę, że produkt bardzo unikatowy, który powinien się okazać nie lada sukcesem w naszej firmie i również na rynku polskim, dostarczając klientom coś nowego.
No to może porozmawiajmy o tym produkcie, bo to będzie pewnie ten temat bazowy naszej rozmowy. Doradztwo inwestycyjne, forma wspierania inwestorów doświadczeniem, wiedzą, rekomendacją. Proszę o kilka słów takich wprowadzających na temat całego produktu.
Myślę, że każdy, kto pracuje, kto styka się w środowisku inwestycyjnym z innymi inwestorami, zawsze sobie zadaje takie pytanie, co kupić, a co sprzedać. Case jest taki, że żeby powiedzieć, co kupić albo co sprzedać, trzeba mieć do tego odpowiednie kwalifikacje, no i oczywiście licencję. My w ramach naszej działalności rozszerzyliśmy licencję właśnie o doradztwo inwestycyjne, żeby móc dostarczać naszym klientom, tym obecnym, ale również i przyszłym, właśnie tych konkretnych wskazań, indywidualnych rekomendacji odnośnie tego, w co zainwestować, co kupić, co sprzedać, w taki sposób, żeby były to rekomendacje bardzo spersonalizowane. Czyli Odchodzimy od takiego modelu profilowania grupy inwestorów, na przykład tych, którzy są zainteresowani inwestowaniem z niskim ryzykiem, albo średnim ryzykiem, albo wysokim. U nas nie istnieje takiego typu profilowanie inwestora. Nasz Departament Doradztwa Inwestycyjnego przygotuje indywidualną rekomendację dla pana, dla pana kolegi. Dla mnie każdy, kto chciałby skorzystać z tej usługi, będzie miał tak naprawdę usługę szytą na miarę.
No właśnie, wspomniał Pan, że każdy, kto będzie chciał skorzystać z usługi. No i tutaj pojawia się pierwsze pytanie, bo wydaje się, że inwestor początkujący, który może nie dysponuje zbyt dużym kapitałem, od razu zacząłby się zastanawiać, dlaczego ja miałbym otrzymać pomoc. Pewnie ona jest skierowana tylko dla tych z większym portfelem, bardziej zasobnym portfelem, a ja z tymi moimi, powiedzmy, kilkoma tysiącami euro pewnie takiej pomocy nie otrzymam. Jak to jest w rzeczywistości?
Ja myślę, że tak naprawdę nie chodzi o kwotę, którą chcemy zainwestować. Doradca inwestycyjny jest to osoba, która ma odpowiednią wiedzę i doświadczenie. Jest w stanie się tym wykazać, posiada również odpowiednie certyfikaty zawodowe, które uprawniają do udzielania rekomendacji inwestycyjnych. A klientami, którzy byliby zainteresowani takim doradztwem, to są przede wszystkim osoby, które nie mają czasu na to, żeby samodzielnie analizować rynek, nie mają też odpowiedniej może wiedzy, żeby poprawnie zinterpretować to, co się dzieje na rynku, lub po prostu nie chcą za bardzo zaryzykować swoimi pieniędzmi, żeby się nauczyć. Więc jak mówi stare polskie przysłowie, co dwie głowy to nie jedna. Lepiej mieć doradcę inwestycyjnego, żeby po prostu zwiększyć swoje szanse, swoje możliwości na rynku. Więc doradztwo inwestycyjne dla osób, które nie posiadają tej wiedzy, albo doradztwo inwestycyjne dla osób, które nie posiadają czasu, żeby analizować rynek. My wychodzimy naprzeciw jednej i drugiej grupie inwestorów i oferujemy im naprawdę za bardzo rozsądną cenę, profesjonalne wsparcie doradcy inwestycyjnego, który będzie towarzyszył klientowi w jego procesie inwestycyjnym. Co najważniejsze, to klient podejmuje decyzję, czyli my dajemy naszą najlepszą wiedzę, najlepsze starania do tego, żeby zaprezentować klientowi jemu konkretną rekomendację dopasowaną do jego potrzeb, do jego wskazań i tak naprawdę potem klient sam jest w stanie decydować, czy daną transakcję zrobi, czy nie.
Zdecydowanie tak. Ta bariera czasowa też często jest problemem. Przecież nie każdy zawodowo jest inwestorem czy też traderem, nie każdy obserwuje codziennie rynki, nie każdy wie, jak ta sytuacja na danym walorze po prostu wygląda, a chciałby decyzję inwestycyjną podjąć i Wy w tym danemu inwestorowi pomożecie. Natomiast rozmawialiśmy też o tej bogatej, szerokiej ofercie instrumentów dostępnych na platformie. Czy o każdy instrument dany inwestor może spytać?
Tak żeśmy zrobili, tak żeśmy skroili tą ofertę, żeby rzeczywiście była w stanie zaspokoić potrzeby w zasadzie każdego inwestora. My w ofercie mamy ponad 5400 instrumentów, a z 10 klas aktywów. Jest to naprawdę szeroki wachlarz możliwości. Niemniej jednak w usłudze doradztwa inwestycyjnego nie ma możliwości wnioskowania o rekomendacje na kryptowaluty, czyli tylko kryptowaluty zostały wyodrębnione z tej usługi, natomiast klienci są w stanie uzyskać rekomendacje czy na waluty, na dowolną parę walutową, którą mamy w ofercie, czy na towary, czy na surowce, czy na akcje, na ETF-y, na wszystko oprócz kryptowalut. Więc w zasadzie każdy, kto chciałby skorzystać z usługi doradztwa, ma ponad 5300 możliwości uzyskania indywidualnych rekomendacji.
Zastanawiam się teraz nad takim konkretnym przypadkiem, bo zdarza się, że na rynku wiele się tak naprawdę nie dzieje, obserwujemy brak większej zmienności, no i wtedy, no załóżmy, czas oczekiwania na rekomendacje nie jest aż tak istotny. Ale zdarza się też, że wyczekujemy na ważne dane finansowe, na przykład z danego rynku, ze Stanów Zjednoczonych załóżmy, i pytanie, czy o rekomendację można poprosić nieco wcześniej, na przykład wyprzedzająco przed danym zdarzeniem kilka dni, żeby już tę rekomendację mieć, czy raczej to wszystko odbywa się na bieżąco, można by powiedzieć na żywo.
Raczej ten pierwszy scenariusz, ponieważ doradztwo inwestycyjne to jest trochę co innego niż takie dostarczanie sygnałów tradingowych. Mamy takie firmy na rynku, które nam dostarczają sygnały, co kupić, co sprzedać akurat w tym momencie. Doradztwo inwestycyjne jest trochę bardziej poważniejsza sprawa, ponieważ pan jako nasz klient chciałby nam jak gdyby zaprezentować to, co jest jego celem inwestycyjnym w okresie miesiąca, 2, 3, 6 czy nawet 12. Więc bardziej to traktujemy nie jako spekulację, tylko jako inwestowanie. Nie zależy nam na tym, żeby pan zarobił w ciągu godziny, tylko żeby pan zarobił w długim okresie czasu. Jeżeli chciałby pan handlować na danych makroekonomicznych, no to wiadomo, mamy takie dane, które się pojawiają w cyklach, więc możemy jak najbardziej zgłosić taki request, taką prośbę o rekomendację właśnie na konkretną parę walutową w określonym okresie czasowym. I w zależności od tego, jaki pakiet na doradztwa inwestycyjnego ma pan wykupiony w naszej firmie, tak szybko ta rekomendacja będzie panu dostarczona. Chyba najtańszy pakiet daje panu możliwość otrzymania tej rekomendacji do 10 dni. To może być w drugim, w trzecim, w czwartym, piątym, w zależności od ilości zgłoszeń, ale są również pakiety premium, które dają panu taką odpowiedź w ciągu 12 godzin, 4, 6, maksymalnie do 2 dni. Więc w zależności od tego, Jak szybko pan oczekuje tej reakcji ze strony naszego doradcy inwestycyjnego, tak bym proponował wybrać pakiet doradztwa.
Oczywiście lwią część naszej rozmowy w sumie poświęciliśmy właśnie doradztwu inwestycyjnemu. A czy to rzeczywiście jest przewaga Conotoxii nad rynkiem? Czy to jest rzeczywiście tak, że to jest coś unikatowego?
Tak, ja na przykład nie widzę wielu firm inwestycyjnych, które poszły ten krok wyżej, żeby wznieść się na poziom domu inwestycyjnego, czyli dostarczać klientowi tak naprawdę mega profesjonalne wsparcie w zakresie inwestycji, bo wiadomo, decyzję podejmuje zawsze klient sam, natomiast to, jeżeli on w ramach tej samej firmy może otrzymać profesjonalne doradztwo, spersonalizowane, a nie generalizowane, to jest unikalna rzecz na naszym rynku i myślę, że wielu klientów to doceni. Zresztą już widać, jak wielkie jest zainteresowanie takiego typu usługą.
Zdecydowanie. Chciałem jeszcze raz nawiązać do konferencji InvestCuffs, która pokazała to duże zainteresowanie ludzi w każdym przekroju wiekowym, od no, tych, nazwijmy to, studentów, przez no, takich już powiedzmy dorosłych w wieku zakładania rodzin, przez też już dorosłych, którzy już swoje w życiu przeżyli. Zainteresowanie było duże, co też poniekąd pokazuje, bo wspomniał Pan o tych kilkudziesięciu założonych kontach, że no jakby też nieco powszednieje cały właśnie ten szeroki świat tradingu, inwestowania z dźwignią finansową, właśnie używanie, wykorzystywanie futuresów. Czy rzeczywiście tak jest, czy to tylko właśnie ta konferencja była tak dobra, że zebrała tak szerokie grono osób?
Ja myślę, że polski rynek już dojrzewa. Ja pamiętam dokładnie, jak wyglądał polski rynek 20 lat temu, kiedy ja na ten rynek wkraczałem. Też widzimy, jak wygląda dzisiaj. To, że na konferencji było tyle tysięcy uczestników, świadczy o tym, że każdy ma potrzebę wzbogacania się, inwestowania, szuka nowych narzędzi, nowych możliwości i też po to ta konferencja jest, żeby się zapoznać też z nowinkami, z tym, co oferują inne firmy. My na CAFS-ach żeśmy zaprezentowali doradztwo inwestycyjne, co się okazało strzałem w dziesiątkę i myślę, że tym jak gdyby wygramy 2023 rok, bo damy klientom coś ekstra, coś, czego na rynku do tej pory nie było i co ważne, nasz produkt jest skierowany do praktycznie każdego, kto inwestuje, ponieważ nie mamy progów kwotowych, to tak naprawdę inwestor sam decyduje, jaką kwotę chciałby zainwestować, sam określa parametry dotyczące jego rekomendacji, więc no, tak naprawdę jest produkt szyty na miarę. To nie pan musi się dopasowywać do produktu, tylko my dopasowujemy się do pańskich potrzeb.
Na podstawie tej rozmowy wiele wskazuje na to, że wprowadzenie tego produktu może okazać się strzałem w dziesiątkę, jeżeli też chodzi o taką budowę przewag konkurencyjnych. Natomiast ja chciałbym podpytać, czy jako firma macie jakieś kolejne plany na najbliższe miesiące, na drugą część 2023 roku?
Pierwsza połowa roku rzeczywiście była skupiona na klientach detalicznych. Będziemy dalej rozwijali ten produkt doradztwa inwestycyjnego. Na początku tego roku jeszcze żeśmy uruchomili w ramach doradztwa inwestycyjnego taką sekcję Investment Research, czyli trochę bardziej zaawansowanych badań rynkowych, analiz makroekonomicznych, które się kompletnie różnią od znanych do tej pory komentarzy walutowych, więc też zachęcam do zapoznania się z tym produktem, ponieważ on razem z doradztwem inwestycyjnym jest kompatybilny. W niedalekiej przyszłości będziemy również wzbogacali ofertę dla klientów biznesowych. Nie mogę na razie zdradzić szczegółów, ale rzeczywiście szykujemy również coś, co będzie bardzo atrakcyjne dla klienta biznesowego, ale myślę, że szczegóły zdradzę przy naszym najbliższym spotkaniu.
Jasne, to pewnie już w kolejnej rozmowie. Chciałbym jeszcze podpytać, analizując sytuację rynkową, jaką mamy, jak to Pana zdaniem wygląda? Czy lepszy czas właśnie dla nowych inwestorów, dla nowych traderów, bo tak też możemy ich nazywać, to czas mniejszej zmienności, gdzie widzimy pewne określone trendy, czy raczej czas dużej zmienności, gdzie z jednej strony przyszłość jest niepewna, ale na tej zmienności można rozgrywać nieco większe ruchy?
Ja myślę, że jeden i drugi scenariusz jest bardzo ciekawy dla inwestorów. To jest po prostu tylko inny rytm tańca. W przypadku, kiedy mało się dzieje na rynku, przewidywalność ruchów też jest większa. Tutaj analiza techniczna idealnie nam się wtedy też może sprawdzać. W przypadku gwałtownych zmian bardziej mamy do czynienia z ruchami takimi spekulacyjnymi. Szybkie wzrosty, szybkie spadki determinują trochę inny typ decyzji inwestycyjnych. Ale prawda jest taka, że na naszym rynku, na rynku kapitałowym, jeżeli coś stoi w miejscu, to coś inne się rusza. Dlatego żeśmy wzbogacili ofertę o ponad 5000 instrumentów, tak żeby nasi inwestorzy mieli w czym tak naprawdę wybierać. Nawet jeżeli na dzień dzisiejszy chcemy odpuścić sobie trochę waluty, możemy wejść na rynek ETF-ów, możemy wejść na rynek akcji, możemy wejść na rynek surowców. Tyle się dzieje na świecie, że zawsze znajdzie się okazja inwestycyjna.
No właśnie poniekąd odpowiedział Pan na moje pytanie, bo chciałem nawiązać do tego, że no, czasem inwestorzy początkujący, ewentualnie tacy, którzy no, na przykład do pewnego czasu byli zamknięci tylko i wyłącznie, załóżmy na polski rynek akcji, jeżeli mówimy o inwestorach w Polsce, mogą mówić, nie wiem, czy chcę próbować, ja sobie tam nie dam rady, nie poradzę sobie. No i czy rzeczywiście jest jakaś taka bariera na początku, bariera wejściowa, czy każdy może spróbować swoich sił? No i wiadomo, sukces może być, może go nie być, ale z drugiej strony, czy jest to właśnie opcja dostępna dla wszystkich, inwestowanie, skorzystanie z waszej oferty?
Ja myślę, że w momencie, w którym uruchomiliśmy doradztwo inwestycyjne, to śmiało można powiedzieć, że każdy może spróbować, ponieważ, tak jak mówię, lepiej spróbować u boku profesjonalisty i się uczyć od niego w trakcie, niż próbować na własnych pieniądzach. Nie chcemy, żeby inwestowanie było przypadkiem, czymś, co raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. Chcemy poprzez doradztwo inwestycyjne też edukować naszych klientów, pokazywać im, jak profesjonaliści podejmują decyzje. To, co każdy klient będzie widział w rekomendacjach pochodzących z doradztwa, Departamentu Doradztwa Inwestycyjnego, to też pewna metodyka podejmowania decyzji. Myślę, że każdy po roku czasu współpracy z doradcą nabędzie trochę takiej maniery rzeczywiście analizowania rynku w sposób chłodny, a nie impulsywny. Więc to tak naprawdę nam przyświecało, żeby każdemu, kto chciałby spróbować inwestowania, gdzieś słyszał, ale się boi, mógł to zrobić właśnie przy wsparciu profesjonalnego doradcy.
A czy Pana zdaniem inwestor korzystający z pierwszych wskazówek, niech to będzie pierwszych kilka, no nazwijmy rekomendacji, on stanie się w jakimś stopniu od nich uzależniony, czy też ta wiedza, którą otrzyma, ostatecznie przełoży się na takie dodatkowe bodźce, umiejętności, które w późniejszym czasie mogą być wykorzystywane i będzie można z tych rekomendacji nawet zrezygnować?
Ja myślę, że jedno i drugie. Jedno i drugie. To dlatego my staraliśmy się stworzyć taki produkt powszechnie dostępny, to właśnie to, żeby nikogo nie dyskryminować. Czyli każdy, niezależnie od portfela, jaki ma, niezależnie od stanu wiedzy, jaki ma, może korzystać z doradcy inwestycyjnego. Nawet osoby, które handlują naprawdę bardzo dużymi wolumenami, zgłaszały chęć właśnie skorzystania z doradztwa inwestycyjnego, bo umówmy się, że każdy chciałby coś gdzieś poprawić albo zwrócić może swoją uwagę na coś, czego do tej pory nie widzieli. A doradca inwestycyjny to jest trochę taki nasz anioł stróż, który jest w stanie nam podpowiadać również pewne zachowania bądź zwracać uwagę na pewne inne rynki, których my na dzisiaj nie jesteśmy w stanie też ogarnąć, bo skupiamy się na tym, do czego jesteśmy sami przyzwyczajeni. Więc myślę, że produkt jest super, bo jest dopasowany i do jednych, i do drugich. Czy może uzależniać? Myślę, że tak, ponieważ każdy, kto zobaczy, jak działa doradztwo inwestycyjne, myślę, że będzie chciał trochę chyba poszerzać też swoje jak gdyby zakresy działania w ramach tego doradztwa. Może będzie chciał, nie wiem, zbudować trochę bardziej zaawansowany swój portfel, może będzie szukał jakichś dodatkowych rzeczy. No, Fajnie, że taka możliwość jest i fajnie, że taka możliwość jest dla każdego, a nie tylko dla milionerów.
Panie Grzegorzu, załóżmy, że chciałbym otrzymać taką jedną przykładową rekomendację. Jakie informacje z mojej strony muszę dostarczyć, żebyście wy mogli tę rekomendację dla mnie przygotować w najlepszy możliwy sposób, żeby ona też była jak najbardziej spersonalizowana właśnie dla mnie?
No to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ żeby skorzystać z usługi doradztwa inwestycyjnego, to w pierwszej kolejności trzeba być naszym klientem, czyli wpierw trzeba otworzyć rachunek inwestycyjny. To przechodzimy taką standardową procedurę MiFID-ową, która wymaga od klienta podania nam szeregu informacji dotyczących jego sytuacji finansowej, wiedzy, doświadczenia. Sprawdzamy, czy w ogóle produkt inwestycyjny jest dopasowany do pańskiego profilu jako inwestora. Jak mamy już odhaczoną kwestię rachunku inwestycyjnego, to wtedy możemy aplikować o doradztwo inwestycyjne. Ponieważ jest to oddzielna usługa inwestycyjna, to też rządzi się oddzielną rejestracją. Tutaj już doradca inwestycyjny przygotował szereg pytań, które jemu pozwolą zrozumieć pański tok inwestowania do tej pory, zrozumieć pańskie cele, czyli na przykład spyta się o ulubione instrumenty finansowe, na których pan handluje, może się spytać o poziom ryzyka, który jest dla pana komfortowy, może się zapytać również, jakie kwoty pan do tej pory inwestował, jakie chciałby zainwestować i przede wszystkim po co chce pan doradztwo inwestycyjne. Czy wynika to z pańskich planów na emeryturę, czy może chciałby pan wygenerować jakieś zyski na przyszłoroczne wakacje. To są takie jak gdyby pytania, które pozwolą nam zrozumieć trochę tą psychologię, która stoi za pańskim profilem. Później w takiej ankiecie dopasowania wybieramy oczywiście asset klasy, które pan zna, w jakim stopniu pan je zna, czy pan na nich wcześniej handlował. To tak naprawdę pozwala doradcy inwestycyjnego sprofilować te produkty, które będą dla pana znane, nie będą czymś nowym. Potem, co najważniejsze, może nastąpić kontakt doradcy inwestycyjnego z panem, tak żeby uściślić pewne rzeczy, które mogą budzić może u doradcy inwestycyjnego jakieś wątpliwości, których doprecyzowanie pozwoli mu odpowiednio wytypować instrument finansowy. I na samym końcu, jeżeli zostanie pan jak gdyby zaakceptowany do usługi doradztwa inwestycyjnego, to już wypełnia pan tylko formularz właśnie tego wniosku o rekomendację, a w nim otrzyma pan już konkrety typu kup, sprzedaj, w jakim poziomie, z jakim stop lossem, z jakim take profitem i dlaczego.
Teraz jeszcze nasuwa mi się na myśl jeden temat, bo rozmawialiśmy o tym, że usługa jest skierowana w zasadzie dla wszystkich klientów, bardziej doświadczonych i tych, którzy tego doświadczenia nie mają. Natomiast wydaje się, że ta personalizacja, o której Pan przed momentem wspomniał, będzie zapewniać taki pełen komfort psychiczny już po zajęciu pozycji dla konkretnej osoby.
Dokładnie tak. O to nam też chodziło, ponieważ nie chcemy klientów traktować jako część jakiejś grupy, tylko jako rzeczywiście indywiduum, więc nawet w momencie, w którym pan dostaje rekomendację, to my też wskazujemy pewne czynniki, które prosimy, żeby pan też monitorował, czyli staramy się też pana edukować, ponieważ transakcja może na przykład być osadzona w dwumiesięcznym horyzoncie czasowym. My wskazujemy, co się może w tych 2 miesiącach stać, co by mogło zmienić efekt tej rekomendacji. Więc z naszej strony pan jako klient może sobie jak gdyby na bieżąco sprawdzać, co się dzieje z tą transakcją i śledzić te faktory, na które żeśmy zwrócili uwagę, ale również może pan nawet w trakcie poprosić doradcę inwestycyjnego o weryfikację rekomendacji sprzed 6 miesięcy na przykład. Więc chcemy zrobić jak gdyby takie ścisłe połączenie między klientem a doradcą inwestycyjnym, żeby to rzeczywiście działało jako tandem. Żeby to nie było tak, że otrzymuje pan tylko sygnał, jest pan zostawiony samemu sobie, ma pan doradcę właśnie od tego, żeby panu doradzał dziś i w przyszłości. Więc myślę, że taki produkt jest produktem, którego na dzisiaj nie znajdziemy na rynku.
Zdecydowanie tak. Bardzo dziękuję za rozmowę i poświęcony czas, a moim i Państwa gościem był Grzegorz Jaworski, prezes Conotoxia Ltd.
Dziękuję bardzo.